Cześć, witam was i dzisiaj zgodnie z obietnicą chcieliśmy witać nowy rok z wami, bo już się zbliża rok dwa tysiące dwudziesty do wysokiej klasie. Pokażę wam, co ten rok. Pokażę wam. Za chwilę rozpoczynamy odliczanie. Przygotować się do odliczania. Ja jestem gotowy, więc ja mogę obliczać. Tak. szesnaście, piętnaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, cztery, trzy, dwa, jeden.
W knajpie jest przytulnie, ale nudno. Nie ma towarzystwa, ludzi brak.
Wow, wow, wow! Za nowy stary rok, a witamy dwa tysiące dwudziesty rok.
Dobre grono zdobyć bardzo trudno. Się nie ma wymaganych lat.
<laughs>
Choć na kacu, ale brawurowo. Bary odwiedzamy tam i tu. Z ciężką i otumanioną głową. W końcu układamy się do snu. To były piękne dni, to były piękne dni, kiedy na gazie miastem żeśmy szli. Dwie butle piwa w dłoń, zmarszczona groźnie skroń, wciąż każdy z nas powraca do tych chwil. To były piękne dni, to były piękne dni, kiedy na gazie miastem żeśmy szli. Dwie butle piwa w dłoń, zmarszczona groźnie skroń, wciąż każdy z nas powraca do tych chwil. I jeśli ci postawią, nie odmawiaj, odstaw tę kolejkę wyjmij znów. Zapas wódki zawsze cię rozbawia, szukasz wtedy lady ze swych snów. Krew szaleje w żyłach, kipią myśli, a na podryw nadal metod brak. Po co myśmy chłopcy tutaj przyszli? Bez promili każdy z nas jak wrak. To były piękne dni, to były piękne dni, kiedy na gazie miastem żeśmy szli. Dwie butle piwa w dłoń, zmarszczona groźnie skroń, wciąż każdy z nas powraca do tych chwil. To były piękne dni, to były piękne dni, kiedy na gazie miastem żeśmy szli. Dwie butle piwa w dłoń, zmarszczona groźnie skroń, wciąż każdy z nas powraca do tych chwil.
Jestem taki jak ty. W tym samym świecie żyję. Jak odnaleźć dni, okruchy pięknych chwil? Czemu inni mają to, co tobie czasem tylko się śni? Czemu inni mają, to mi powie, ale czemu nie ty? Tacy sami jak my mają to, co chcą. Tacy sami jak my bawią się co noc. Tacy sami jak my robią gruby szmal. Tacy sami jak my strzegą nieba bram.
Strzeżenia wszystkich dla życzenia, żebyście wzięli nowy rok dwa tysiące dwudziesty.
Nie wiem jak życie traf, i takie mi brak. Gdy serce mi zostało, na wszystko się już miało. Czy ją znajdę, już spotkam, chciałam już narzekać. Czy mocno pokochałam, czy będzie czekałam. Weronika, Weronika, przez zmęczenie ciągle znika, choćbym nie wiem jak się starał, to i tak się nie zaraz.
O.
Weronika, Weronika, przez zmęczenie ciągle znika, choćbym nie wiem jak się starał, to i tak się nie zaraz. Zakochałem się niewinnie, miałem wtedy naście lat. Przyszłaś do mnie pewnej nocy i rzuciłaś na mnie czar. Czarne oczy, dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi, dziewczyno, czy mi serce dasz?
Co?
Czarne oczy, dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi, kochana, komu ty je dasz?
Oni strzelają! <laughs> Fajerwerki na nowy rok. Aha. Myślę, że tak będzie.
Przytulałaś mnie do siebie, ja szeptałem, kocham cię. Byłaś wtedy taka piękna, jak królewna w moim śnie. Czarne oczy, dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi, dziewczyno, czy mi serce dasz? Czarne oczy, dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi, kochana, komu ty je dasz?
Czarne oczy,
Życzę ci nowego roku! Wiele sukcesów!
czarne oczy, czarne oczy masz. Czarne oczy dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi dziewczyno, czy mi serce dasz? Czarne oczy dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi kochana, komu ty je dasz? Czarne oczy dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi dziewczyno, czy mi serce dasz? Czarne oczy dziewczyno, czarne oczy masz. Powiedz mi kochana, komu ty je dasz?
Na, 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 na. Stoję ci, żebyś wiedziała.
Czarne oczy Samotny szary tłumie. Nie wiem sam, co robić mam i dokąd iść. Gdzie jesteś, miła, odnaleźć cię nie umiem. By zabrać gdzieś daleko stąd na inny ląd. Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato. Piękna figlarko, najpiękniejsza, jaką znam.
O, ale był, będzie w tym roku wydarzeń.
Chyba urodę zdałaś najwspanialszym kwiatom. Za jeden uśmiech twój dam wszystko to, co mam.
E, wszystkiego ci życzę. Ach.
Wśród gwaru ulic tu, pod rozpalonym niebem,
Wow.
z nadzieją w sercu błąkam się, nie wiedząc gdzie. Lecz serce mówi mi, że wkrótce znajdę ciebie, że szczęściem będziesz mi na wszystkie przyszłe dni.
Wow, wow, wow.
Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato.
Piękna figlarko, najpiękniejsza, jaką znam. Chyba urodę skradłaś najwspanialszym kwiatom.
Aj.
Uo, uo. Za jeden uśmiech twój dam wszystko to, co mam.
O. Sylwester marzeń z trójką teraz, a teraz... A teraz... Legit. Zakopany się poznałem.